Cześć! Witam Was bardzo serdecznie z gorących Kielc, gdzie pod showroomem Meditransu mamy jakieś dwadzieścia sześć stopni. Dzisiaj chciałbym Wam poopowiadać odnośnie złamań pilników w kanałach. Jak zrobić, żeby tego nie robić. Zaczekamy jeszcze jakieś trzydzieści sekund na pozostałych chętnych i zaraz zaczynamy. No dobrze, zacznijmy. A więc, dlaczego pilniki się łamią? Mamy ogólnie rzecz biorąc dwa mechanizmy złamań narzędzi kanałowych. Jest to cyclic fatigue, czyli cykliczne zmęczenie, oraz cyclic torsion, cykliczne skręcanie, czyli po prostu ukręcenie, lub może też to być kombinacja obu tych mechanizmów. I cykliczne zmęczenie polega na tym, że pilnik pracujący w zagiętym kanale, w miejscu, gdzie kąt jego ugięcia jest największy, dochodzi do ciągłego rozprężania pilnika po zewnętrznej stronie krzywizny i kompresji tego pilnika, materiału tego pilnika po wewnętrznej jego stronie. I przy długiej pracy w takim zakrzywionym kanale dochodzi właśnie do pęknięcia w tym miejscu. Drugim mechanizmem złamania pilnika jest jego ukręcenie. W tym mechanizmie dochodzi po prostu do zablokowania pewnej części pilnika w kanale i moment obrotowy, który wykonujemy palcami lub wykonuje nasz mikromotor endodontyczny, przekracza wytrzymałość tego pilnika, no i po prostu dochodzi wtedy do jego odseparowania. No i zacznijmy, co robić, żeby nie robić pilników. Po pierwsze, polecam co rano użyć żelu dla zwycięzców. Wtedy każda nasza walka z kanałem będzie zwycięska. A tak naprawdę to. Po pierwsze, bardzo ważna jest diagnostyka radiologiczna, czyli wykonanie zdjęcia R V G lub C T przed leczeniem. Ja osobiście nie każdemu pacjentowi, nie każ-, do nie każdego zęba wykonuję zdjęcie tomograficzne. E, robię to dopiero wtedy, kiedy na zdjęciu R V G nie wszystko jestem w stanie zobaczyć, lub wtedy, kiedy podczas leczenia dochodzę do wniosku, że no, coś mi nie pasuje.
E, następnym krokiem jest opracowanie ujść, czyli po prostu ich odnalezienie, poszerzenie na tyle, że możemy do nich bezpiecznie taki pilnik wprowadzić. I tutaj w niektórych zębach, w kanałach, w tych, których jest kilka krzywizn lub bardzo duża krzywizna, wykonujemy preflaring, czyli wyprostowanie pierwszej krzywizny. Zmniejsza ona nam kąt pracy pilnika w największej krzywiźnie, przez co przy cykli, wychodzi nam tutaj mniejsze cyclic fatigue. Mniejsza, mniejsze prawdopodobieństwo, że taki pilnik się złamie. Pamiętajcie, że przed rozpoczęciem leczenia endodontycznego musimy poznać swoją broń, czyli swoje pilniki. A poznanie takiej broni najłatwiej jest zrobić poprzez po prostu przepracowanie nimi kilku bloczków, kilku usuniętych zębów. Tak e, poznamy wszystkie ich, albo może i nie wszystkie, ale większość walet, zalet, wad e, i czy dobrze nam się z tymi e, pilnikami pracuje, bo niektóre pilniki mogą być dobre, jednak nam po prostu mogą nie odpowiadać. Pamiętajcie, że pilniki mają ograniczoną żywotność. Nie można ich używać nie wiadomo ile razy. Niektóre są po prostu jednorazowe. Im cieńszy pilnik, tym krótszą ma żywotność. Pilniki najcieńsze, które służą nam na przykład do wykonywania glide pathu, o którym będę później mówić, ja osobiście uważam, że są jednorazowe i w sumie nie tylko one i na nie należy bardzo uważać. Na niektórych pilnikach nie widać śladów zmęczenia, czyli tego, że pilnik już jest zużyty, o czym będę jeszcze później mówić. Pamiętajcie, że ilość użyć pilników, których używamy kilkukrotnie, należy w jakiś sposób notować, zaznaczać. Tutaj na przykład na zdjęciu mamy taką koronkę z odrywanymi listkami, którą, na której zaznaczamy, ile dany pilnik był razy używany. Najbezpieczniej, tak jak mówiłem, jest jednak używać pilników jednorazowo, jednorazowo. Ja osobiście do tego dążę. Pamiętajcie, aby nie ufać przedstawicielom co do ilości użyć takiego pilnika. Kilka razy się spotkałem, że pan przedstawiciel opowiada mi, no tutaj co prawda na etykie, na ulotce jest napisane, żeby używać jednorazowo, ale spokojnie doktor może używać kilka, kilkanaście razy. Ja bym takiemu przedstawicielowi jednak nie ufał. Dobrze. Kolejnym etapem jest uniwersalność zestawów. Według mnie nie ma uniwersalnych zestawów, których możemy użyć do wszystkich przypadków. W swoim arsenale powinniśmy mieć kilka lub kilkanaście kompletów systemów pilników i dobierać je do, adekwatnie do przypadku. Jeżeli się skupimy wyłącznie na jednym, nie wróżę temu jakiegoś sukcesu.
Przy pilnikach ręcznych powinniśmy wykonywać odpowiednie ruchy palcami. Kiedy byłem na studiach, a było to, no powiedzmy, że z piętnaście lat temu, w pewnej książce wyczytałem, że należy wykonywać ruchy nakręcania zegarka. No i ogólnie rzecz biorąc przetestowałem te ruchy nakręcania zegarka i wyglądają one mniej więcej tak. Ok. Gdybyśmy te ruchy przenieśli na używanie pilnika w kanale, wyglądałoby to tak. Jako że ten bloczek już jest opracowany, pilnik wchodzi w miarę gładko, natomiast gdybyśmy tego użyli w normalnym, jeszcze nieopracowanym bloczku lub w zębie, prawdopodobnie taki pilnik by się ukręcił. Ruchy, które powinniśmy wykonywać, wyglądają mniej więcej tak i są ruchami oscylacyjnymi, czyli kilkanaście stopni w jedną stronę, kilkanaście stopni w drugą stronę i w ten sposób najmniej pilnik zmęczymy. No i mamy opracowany bloczek. Dobrze. Często powinniśmy kontrolować, jak wygląda nasz pilnik, jaki jest stan naszego pilnika. Tutaj na tym zdjęciu mamy rozkręcony splot w pilniku Wave One Gold. Taki pilnik oczywiście jest do wyrzucenia, nie nadaje się do dalszej pracy, no ale częsta kontrola pod mikroskopem zmniejsza prawdopodobieństwa użycia takiego pilnika w kanale, ponieważ jeżeli go użyjemy, bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że jednak pęknie. E, Przypominam, że nie wszystkie pilniki, e, nie na wszystkich pilnikach widać te ślady zużycia. Pamiętajmy, aby umieszczać pilnik w kanale pod kontrolą wzroku, ponieważ jeżeli włożymy cienki pilnik i nie trafimy w kanał, on nam się delikatnie zegnie na wierzchołku, możemy tego nawet nie zauważyć, ale osłabi się on bardzo i zwiększy prawdopodobieństwo złamania. Ok, wiemy już, że ząb będzie trudny, że kanał jest zobliterowany albo bardzo krzywizna jest duża tego kanału. Co dalej? Po pierwsze, negocjacja długości roboczej.
Pamiętajmy, aby wykonać ją w miarę wąskim pilnikiem o małym I S O, ponieważ jeżeli użyjemy z pilnika zbyt szerokiego, możemy wytworzyć stopień lub via false. Długość roboczą ustalamy oczywiście przy użyciu endometru, ale powinniśmy skorelować ją ze zdjęciem R T G, ponieważ no powiedzmy, że długość średnia kanału, powiedzmy, wynosi około dwudziestu milimetrów. No i na takiej długości zazwyczaj szukamy naszej długości roboczej, ale jeżeli ząb jest dużo krótszy, a tak się zdarza, na przykład w górnych przedtrzonowcach, no to rozkalibrujemy wierzchołek. Dlatego zanim zaczniemy badać tą długość roboczą, powinniśmy no oczywiście zrobić zdjęcie, o czym wcześniej mówiłem. A w przypadku niejasności wykonujemy R T G z pilnikiem w kanale, aby potwierdzić, że jesteśmy na odpowiedniej długości. Ok, później wykonujemy glidepath, czyli gładką ścieżkę wprowadzania pilnika. Wykonujemy ją za pomocą narzędzi typu glider albo kątnicy oscylacyjnej do narzędzi ręcznych. Możemy też wykonać przy pomocy samych narzędzi ręcznych, ale oczywiście schodzi z tym dużo więcej czasu. To jest właśnie kątnica oscylacyjna do narzędzi ręcznych. Ona wykonuje ruchy sześćdziesiąt stopni w jedną stronę, sześćdziesiąt stopni w drugą stronę i tym sposobem wykonuje nam właśnie tą gładką ścieżkę wprowadzenia. Jest to kątnica firmy N S K, jest jeszcze druga kątnica firmy, e, Sybron Endo ogólnie rzecz biorąc, ona wykonuje ruchy trzydzieści stopni w jedną, trzydzieści stopni w drugą stronę. Glidepath. Co z tym glidepathem? E, mamy, e, jeszcze pilniki typu glider. Pilnik typu, typu glider jest to pilnik z bardzo elastycznego stopu, o małym I S O, e, zazwyczaj między osiem a siedemnaście i niewielkim taperze zero przecinek dwa. Czasami zdarzają się o taperze w ogóle zero. Pilnik taki bardzo szybko, e, wykonuje nam glidepath. Oczywiście, e, taki pilnik zazwyczaj jest jednorazowy, e, ponieważ akurat na nim nie widać tych śladów zmęczenia materiału. Ok. Kolejnym punktem jest I S O glide pathu, czyli szerokość, e, przygotowanego naszego kanału. E, I S O powinno być dopasowane do pilnika maszynowego, którego chcemy później użyć. E, natomiast maksymalny glidepath, który zdarzyło mi się za-, e, wykonać, jest ro-, rozmiaru I S O dwadzieścia, a pilniki typu glider, tak jak było napisane w poprzednim slajdzie, mają zazwyczaj rozmiar między dziesięć a siedemnaście. Szerszego glide pathu zazwyczaj nie trzeba wykonywać, chyba że mamy bardzo ekstremalną krzywiznę, wtedy może nie mówimy o glide pathie, tylko czasami bywa tak, że cały kanał musimy opracować ręcznie. E, dobrze.
Odpowiedni ruch, prędkość i moment obrotowy. Pilniki mają stworzony dla siebie, stworzoną dla siebie prędkość ruchu, czyli ilość obrotów na minutę oraz moment obrotowy. Pamiętajmy, aby nie mieszać tych ustawień przynajmniej bezwiednie. Oczywiście możemy je zmodyfikować, tylko powinniśmy wiedzieć, co robimy i jaki jest tego cel. Ustawienie nie takich jak trzeba ustawień na naszym mikromotorze może doprowadzić do pęknięcia pilnika i pozostawieniu go w kanale. Ok, i kolejnym etapem jest dobranie odpowiedniego systemu maszynowego do późniejszego opracowania kanału. Nie musimy korzystać z całego asortymentu, asortymentu jednego producenta lub jednego systemu. Możemy mieszać te pilniki w zestawach, ponieważ chodzi tu tylko o poszerzenie kanału. Tutaj mamy przygotowany zestaw do opracowania kanału. Każdy pilnik jest z innego kompletu i sądzę, że bardzo dobrze by się spisał do opracowania kanału. Nie ma tutaj z tym raczej większego problemu. I pamiętajmy, że systemy jednopilnikowe niekoniecznie muszą być jednopilnikowe i czasami używa się oprócz nich kilku innych narzędzi. Typ pracy zgodny z systemem. Pilniki pracują w różnych systemach. Są to crown down, step back, single, single stroke i full length. Pamiętajmy, aby się przed użyciem zapoznać, jaki ten system powinien być, ponieważ jeżeli użyjemy nieodpowiedniego, no to wtedy zwiększamy szansę na to, aby ten pilnik w kanale się złamał. Płukanie. Płukanie jest bardzo ważnym etapem naszej pracy, ponieważ jeżeli wierzchołek kanału zatka nam się opiłkami, no to wtedy bardzo, bardzo duża szansa jest na albo na złamanie pilnika, albo na wykonanie fałszywej drogi. Tutaj specjalnie dla Was wykonałem fałszywą drogę w bloczku z powodu zatkanego właśnie wierzchołka kanału. I jak mamy taką fałszywą drogę wykonaną i mocniej przyciśniemy pilnik, to on na pewno się złamie. Do płukania ja osobiście używam pięcioprocentowego podchlorynu sodu oraz kwasu cytrynowego. Niektórzy zamiast kwasu cytrynowego używają również E D T A, ale ja osobiście wolę kwas cytrynowy.
Apical patency. Apical patency jest to utrzymanie drożności wierzchołka naszego kanału. Czyli ma to, nie, ma to korelację z tym, o czym poprzednio mówiłem, czyli z obfitym płukaniem. Chodzi o to, żeby nie kumulowały się opiłki e, zębiny w części wierzchołkowej naszego kanału. Apical patency wykonujemy poprzez wykonanie, e, przejście pilnikiem o I S O dziesięć o jeden milimetr poza wierzchołek naszego zęba, oczywiście cały czas obficie płukając. Ma to na celu e, usunięcie właśnie z wierzchołka tych opiłków i zmniejszenie prawdopodobieństwa złamania naszego narzędzia. Pośpiech. Pośpiech jest największym wrogiem endodoncji. To właśnie dlatego większość pilników się łamie, bo nie mamy czasu, bo za mocno przyciśniemy, bo nie zapamiętamy, ile razy dany pilnik użyliśmy. Pamiętajcie, że najważniejsze jest to, aby robić to wszystko wolno, ponieważ lepiej dziesięć minut więcej poświęcić na wykonanie glide pathu, niż dwie godziny spędzić później na próbie usunięcia danego narzędzia. Ok. Ostatnio wielu producentów wprowadziło do sprzedaży pilniki, które zostały potraktowane termicznie. Jest to stop niklowo-tytanowy, który w trzydziestu sześciu stopniach Celsjusza ma właściwości martenzytu i austenitu. Upraszczając, ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że narzędzia tak termicznie potraktowane są bardziej wytrzymałe na ukręcenia, bardziej sprężyste, można je dogiąć przed wprowadzeniem do kanału i ogólnie rzecz biorąc są po prostu bardziej wytrzymałe. I ostatnio miałem e, możliwość przez pół roku e, testować narzędzia takie firmy Prima Endo. Jeżeli e, wszystko się dobrze potoczy, to na następnym webinarze pokażę, im, pokażę Wam praktycznie, jak ich używać. I dalej, jeżeli chodzi o wykład, to już wszystko, a jeżeli chodzi o pytania, to już patrzę, co tam ciekawego do mnie napisaliście.
To w następnym webinarze pokażę, pokażę Wam praktycznie.
Jak często w trakcie leczenia wykonujemy apical patency? Ja osobiście wykonuję apical patency po każdym włożeniu pilnika maszynowego, czyli wkładam pilnik maszynowy, pracuję nim, później płuczę kanał, no i wykonuję apical patency przed włożeniem kolejnym, kolejnego pilnika lub tego samego pilnika, jeżeli pracuję na przykład systemem jednopilnikowym. Panie dentysto z miasta Kielce, proszę się nie martwić, stream będzie dostępny później do obejrzenia na YouTubie. Które narzędzia łamią się najczęściej? Mi osobiście najczęściej zdarzało się łamać narzędzia X dwa z ProTaperów Nextów, a to dlatego, że one są bardzo wrażliwe na zbyt rzadkie wykonywanie apical patency, ale kiedy poprawiłem tą procedurę, no to zaczęły, to praktycznie przestały się łamać. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Co robić, gdy narzędzia się wkręcają? No jeżeli niektórzy lubią narzędzia, jeżeli się wkręcają, czyli są bardzo agresywne. Jeżeli nie lubi Pani, jak się narzędzia wkręcają, po prostu trzeba zmienić system na mniej agresywny. Jaki taper narzędzi kanałowych Pan preferuje? zero dwa czy większy? Jeżeli chodzi o taper narzędzi maszynowych, no to ja preferuję taper zero sześć lub zero siedem. Czy nie boimy się infekcji tkanek okołowierzchołkowych w procedurze apical patency? E, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli mamy do czynienia z kanałem zakażonym, to oczywiście apical patency ja wykonuję, jednak przed jego wykonaniem e, dłużej przeprowadzam procedurę irygacji kanału, żeby jak najmniej e, tej treści zakażonej przepchnąć poza wierzchołek.
Ok, widzę, że więcej pytań nie ma. Aha, które narzędzia są agresywne? Narzędziami, które według mnie są najbardziej agresywne, jakie miałem, były narzędzia Micro Mega Revo S. One po prostu je trzeba było podczas pracy wyrywać z kanału, a nie wkładać, tak? Zwłaszcza narzędzie, prawdopodobnie ono się nazywało S jeden, czyli narzędzie żółte. Poza tym, które są agresywne? Narzędzia o ruchu reciprokalnym są dosyć agresywne. No i ogólnie rzecz biorąc, z tych, którymi, którymi poza tym pracowałem, narzędzia pozostałe z firmy Dentsply są nie do końca agresywne. Hmm, czy mamy jeszcze jakieś bardzo agresywne? M dwa były również agresywne. Czy przy procedurze apical patency korzysta Pan zawsze z I S O dziesięć, czy to zależy od kanału? Jeżeli kanał jest bardzo wąski, to używam do apical patency pilnika zero sześć. Co Pan myśli o Flexmaster? Są dość łagodne według mnie. Nigdy ich nie używałem. Natomiast jeżeli chodzi o łagodne pilniki, to te nowe pilniki z firmy Dentsply, czyli pilniki, które Wam tutaj pokazywałem wcześniej, może nie pilniki, tylko ruch tych pilników, o, TruNatomy, są bardzo mało agresywne, jeżeli ktoś chciałby spróbować. Jakich pilników ręcznych Pan doktor używa? Osobiście rzecz biorąc używam pilników K oraz C-pilotów lub C plusów. Jakie narzędzia maszynowe Pan poleca do wąskich, zakrzywionych kanałów? Właśnie polecam te narzędzia TruNatomy. Co najlepiej mieć w kanale podczas opracowania maszynowego? Jakiś żel dla poślizgu, płyn, czy nie ma to większego znaczenia? Ma to znaczenie. Żelu nie polecam, natomiast yy, ja osobiście podczas opracowywania w kanale mam podchloryn. Czy poleca Pan któryś jednopilnikowy system? Właśnie jednopilnikowy system to będzie ten, o którym będę mówić na następnym webinarze. Poza tym polecam jeszcze Wave One Goldy.
Jaka jest granica, do której doktor podejmuje się leczenia kanałowego? Mowa o wysokości pozostawionego zrębu względem korzenia. Ogólnie rzecz biorąc, no jak wiadomo, zrąb powinien wystawać jeden milimetr poza brzeg dziąsła. Aczkolwiek ja się raczej nie zajmuję odbudowami postprotetycznymi lub robię to rzadko, dlatego dostaję leczenie endodontyczne po prostu ze zlecenia. Czy glidepath maszynowy wykonujemy zwykłym silnikiem endo? Jeżeli używamy pilnika typu glider, to tak. Natomiast jeżeli używamy końcówki oscylacyjnej, montujemy ją na zwykły mikromotor i ustawiamy prędkość dziesięć tysięcy obrotów. O, jeżeli chodzi o preflaring, moim ulubionym narzędziem, które tutaj było wcześniej, jest ręczny pilnik S X z ręczny pilnik S X ze zestawu ProTaper Universal. Aczkolwiek te z zestawu TruNatomy narzędzia do opracowywania, do preflaringu również są bardzo dobre. Czy pan doktor robi glidepath w mocno zakrzywionych kanałach ręcznymi czy maszynowymi narzędziami? Jeżeli o to chodzi, to najpierw opracowuję narzędziami ręcznymi do rozmiaru dziesięć lub piętnaście, a później używam pilnika typu glider. Najczęściej jest to Wave One Gold Glider. Dobra, widzę, że nie ma dzięki, więcej pytań. Dzięki bardzo za uwagę. Cześć!